W tym zadaniu należy obliczyć wartość takiego działania. Rozwiązanie powinniśmy zacząć od określenia ćwiartek układów współrzędnych, w których znajdują się poszczególne kąty dopisane do funkcji trygonometrycznych. Znajdźmy więc położenie kąta sto dwadzieścia stopni. Będzie to tak zwane położenie standardowe, to znaczy wierzchołek kąta umieszczamy w początku układów współrzędnych, ramię początkowe zaznaczamy na dodatniej półosi x, natomiast ramię końcowe musi przechodzić przez tą ćwiartkę, w której mamy kąty z przedziału od dziewięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu stopni. Zobacz, każda ćwiartka układów współrzędnych ma mm, symbolizować, ma reprezentować pewne kąty. Pierwsza ćwiartka układów współrzędnych to kąty od zera do dziewięćdziesięciu stopni. Tu jest pierwsza ćwiartka. Druga ćwiartka układów współrzędnych to kąty od dziewięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu stopni. Natomiast trzecia ćwiartka układów współrzędnych to kąty od stu osiemdziesięciu do dwustu siedemdziesięciu stopni. Na razie tutaj większych kątów nie będziemy mieli, więc, mm, więc od razu sobie zaznaczmy kąt o mierze sto dwadzieścia stopni. Ten kąt mieści się na pewno w tej ćwiartce. I tutaj zapiszmy bezpośrednio nad kosinusem stu dwudziestu stopni, że jest to funkcja leżąca w drugiej ćwiartce układów współrzędnych. No i ponadto zauważ, że funkcja kosinus w drugiej ćwiartce przyjmuje wartości ujemne. Te wartości możemy określać na pomo- za pomocą mm, wierszyka. Zacytuję go. W pierwszej ćwiartce wszystkie są dodatnie, w drugiej tylko sinus, w trzeciej tangens i kotangens, w czwartej kosinus. Więc w drugiej ćwiartce wiemy, że sinus jest dodatni, a pozostałe funkcje są ujemne. To tutaj sobie zapisujemy znak minus i za chwilkę wykorzystamy to w dalszej części rozwiązania. Następnie poszukajmy ćwiartki, w której położony jest kąt dwieście dziesięć stopni. To jest kąt z przedziału od stu osiemdziesięciu do dwustu siedemdziesięciu stopni, więc będzie to trzecia ćwiartka układów współrzędnych. No i w trzeciej ćwiartce tangensy są dodatnie, więc tutaj zapisujemy sobie plusik. No i jeszcze mamy sinus stu dwudziestu stopni, to jest druga ćwiartka układów współrzędnych i sinusy w drugiej ćwiartce są dodatnie.
W kolejnym kroku każdy z kątów dopisany do funkcji trygonometrycznej musimy zredukować do kąta ostrego. No i w tym celu będziemy korzystali ze wzorów redukcyjnych. Przepiszmy dwójkę, następnie przepiszemy funkcję cosinus i teraz kąt o mierze sto dwadzieścia stopni zapiszemy w ten sposób, że to jest sto osiemdziesiąt stopni odjąć sześćdziesiąt stopni. Zawsze ten pierwszy kąt wyraża nam wielokrotność kąta dziewięćdziesiąt stopni. Zobacz, jeżeli pomnożę kąt dziewięćdziesiąt stopni razy dwa, to otrzymam sto osiemdziesiąt stopni, prawda? Jeżeli od takiego kąta odejmę sześćdziesiąt stopni, to otrzymam z powrotem sto dwadzieścia stopni. To jest bardzo ważne, za chwilę w kolejnej części powiem dlaczego. Dalej mamy cztery razy tangens, no i dwieście dziesięć stopni zapiszemy jako sto osiemdziesiąt stopni, dodać trzydzieści stopni. No i ostatnią funkcją jest sinus kąta stu dwudziestu stopni i tutaj zapiszemy ten kąt jako sto osiemdziesiąt stopni, odjąć sześćdziesiąt stopni. Teraz dwójkę z przodu przepiszemy i uwaga. Rozpiszmy kąt sto osiemdziesiąt stopni na wielokrotność kąta dziewięćdziesiąt stopni. I tutaj zrobimy to samo. Następnie nauczmy się takiej zasady. Jeśli w tym nawiasie pojawia się parzysta krotność kąta dziewięćdziesiąt stopni, to funkcja, która stoi przed nawiasem, zostaje bez zmian. Przy parzystej liczbie kątów dziewięćdziesiąt stopni funkcji nie zmieniamy. Gdybyśmy mieli tutaj nieparzystą ilość takich kątów, czyli na przykład mielibyśmy trzy razy dziewięćdziesiąt stopni, to wtedy funkcję musielibyśmy zmienić na kofunkcję, na tak zwaną kofunkcję. No tutaj tej akurat sytuacji nie mamy. Dobra, czyli nie zmieniamy funkcji. Ale zapisaliśmy sobie wcześniej, że w drugiej ćwiartce układów współrzędnych wartości kosinusów są ujemne, więc tutaj musimy dopisać znak minus. Przepisujemy funkcję i do niej dopisujemy ten drugi kąt z nawiasu. I już mamy zredukowany kąt do, do kąta ostrego. To samo robimy z funkcją tangens. Najpierw patrzymy na znak. W trzeciej ćwiartce tangensy są dodatnie, więc tutaj po prostu przepiszemy tangens. Mamy parzystą liczbę kątów dziewięćdziesiąt stopni, więc tangens zostaje i do tego dopisujemy trzydzieści stopni. I dokładnie to samo robimy z sinusem. Ten kąt zredukował się do kąta sześćdziesięciu stopni.
Teraz szukamy w tablicach maturalnych, w takiej tabelce, wartości funkcji cosinus dla kąta sześćdziesiąt stopni. To jest jedna druga. Zobacz tutaj. Więc zapiszemy minus jedna druga. Dodać cztery razy tangens trzydziestu stopni szukamy. To jest ta wartość, więc wpisujemy pierwiastek z trzech trzecich razy sinus sześćdziesięciu stopni. To jest ta wartość. Pierwiastek z trzech drugich. I już. Teraz będziemy skracali dwójkę z dwójką. No i tą czwórkę możemy skrócić z tą dwójką. O, tutaj do dwójki, tu do jedynki, tu nam jedynki zostały. Po wymnożeniu otrzymamy kolejno minus jeden. Następnie tutaj jak wymnożymy te liczby w liczniku, to otrzymamy tak, może skupmy naszą uwagę na pierwiastkach. Pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to inaczej pierwiastek z trzech do kwadratu, czyli inaczej trzy. No i ta dwójka razy ta trójka to nam daje sześć. Czyli mamy dodać sześć trzecich. sześć trzecich możemy zapisać jako dwa, minus jeden dodać dwa to się równa jeden. I mamy w ten sposób policzony pierwszy przykład. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Cześć!